Uwaga, dajesz.
Leci.
Słabo.
Słabo.
Dzień dobry, dzień dobry. Dzisiejszy odcinek o tym jakże pięknym rowerze, nie?
I o tym.
W sumie o tym rowerze, a tego mamy przy okazji.
Znaczy w zasadzie to są te same.
Ale ten jest ładniejszy, o dziwo.
<laughs> Tak. A nie, Karola też jest ładny.
Tak. Dzisiaj sobie porozmawiamy o całkowicie nowej generacji Rondo Ruda, przede wszystkim o tym modelu, który tutaj widzicie, czyli o Loco, którego wyprodukowano tylko i wyłącznie w 50 sztukach.
Loko.
Co nam się w nim nie podoba, co się nam podoba w tym rowerze i czy go warto kupić, czy nie, dowiecie się dzisiaj z tego odcinka.
Podoba? Także zapraszamy.
Karakan czy ładny?
No, Rondo zawsze szło swoją drogą, no nie? I to już był wcześniej ten rower, na którym ty jeździłeś, potem był Milk, no nie? Czekaj, jak się nazywał?
Milk. Rad.
Ten pierwszy? A właśnie.
Rad. A jeszcze wcześniej był Ruut. Ale w sumie Ruut wcześniejszy był przepetardą.
No. Ród, no.
To trzeba przyznać, że poprzedni Ruut był
Tak, ale to były właśnie takie pierwsze rowery, gdzie ta stylistyka Rondo zaczęła jakby wchodzić, nie? I teraz jakby dalsze jest rozwinięcie o ich taki...
taki, ich tak zwane DNA.
Tak.
Czyli te rowery są po prostu podobne. I fajnie, bo oni jakby idą swoim torem projektowym.
No tak, po prostu jak ktoś popatrzy, to od razu widzi, że to jest Rondo, ciężko to pomylić z czymś innym, no nie? Natomiast czy to się podoba, czy się nie podoba, no to już jest kwestia gustu, no nie? Jeden lubi matkę, drugi córkę. To tak samo jeden będzie lubiał Rondo, jeden nie będzie lubiał. No na pewno trzeba przyznać, że stylistyka jest odważna, ale co jest też plus, no bo dzięki temu te rowery są w jakimś stopniu rozpoznawalne, a dodatkowo to jest o tyle fajne, że gravelowy rower, który po pierwsze jest z Polski, to wyróżnia się na tle konkurencji właśnie przez swój taki niebanalny design, nie?
Ja właśnie tego nie jestem w stanie na przykład zrozumieć i muszę tu trochę ponarzekać, że my w Polsce staramy się, że tak brzydko powiem, udupiać wszystko, co nasze, nie?
Mhm.
Trochę tak jest. Że po prostu zamiast chwalić się tym, że mamy fajną markę, markę, która jakby wyznacza trendy, bo nie oszukujmy się, od 2000 tak naprawdę chyba 17 roku Rondo było jedną z pierwszych marek, która wprowadziła gravele w tak dużym stopniu i chyba jedyną polską marką, która też się pojawiła na GCN-ie między innymi, która ma tak dobrze zrobiony marketing, tak dobrze jakby rozwinięty dział designerski i ma rowery, które są przede wszystkim projektowane przez Polaków, są robione w 100% przez nich.
No i jest tak, no mamy tak trochę, no. Rondo na świecie, tak.
Zresztą tutaj nie na darmo się podpisuje Jerzy Dąbrowski na większości tych rowerów, które jakby projektuje Rondo, więc mamy w 100% polski fajny projekt, który wyróżnia się na tle rynku i który jakby wprowadza innowacje, które kopiują później inni, nie? Bo na przykład z tym Twin Tipem, czyli ze zmienną geometrią, było później po Rondo sporo, sporo marek, które zaczynały to kopiować, nie?
Zresztą to tak jak mówisz, Twin Tip A2, Przecież ten charakterystyczny tylny trójkąt, można by powiedzieć, gdzie rondo pokazało, następnie potem to się też rozeszło szerzej i inne marki też zaczęły coś takiego robić, nie? Więc to jest o tyle fajne, że spec.
Wtedy Spec chyba wypuścił jakiś tam rower, nie? A tak naprawdę no, ciężko powiedzieć, to był pierwszy,
Tak, no. No właśnie ciężko powiedzieć, to był pierwszy, bo one tak w takim tym, no ale...
ale jakby Rondo było, można powiedzieć, że taką no, pierwszą marką, która jakby to, ja przynajmniej widziałem to wcześniej niż Speca, więc ciężko powiedzieć, kto był pierwszy, ale no, na pewno jest to coś, co wyróżnia i przede wszystkim chwała im za to, ja naprawdę biję piątki za to, że spróbowali czegoś innego, zrobili coś innego i mimo tego, że wielu osobom się to nie podoba, bo tak niestety jest, ale jakby wyróżnia dalej te rowery i można się śmiać z wielu rzeczy, można się śmiać z tej główki tutaj, można gadać o tym, że te rowery są brzydkie i komuś się nie podobają, ale tak naprawdę one są
One są po prostu jakieś, dlatego o nich się po prostu mówi.
dokładnie
Wiadomo, że nigdy nie będzie tak, to nie jest zupa pomidorowa, że wszyscy to mają lubić. To jest fajnie, że to jest jakieś, bo dzięki temu...
rosołek.
<laughs> Tak, bo dzięki temu można po prostu spojrzeć na coś z innej strony, tak? No można troszeczkę iść o krok dalej, tak? No bo wiadomo, wszystko nas rowerówka przyzwyczaiła do tego, że w zasadzie te rowery są praktycznie wszystkie takie same, czego nie można powiedzieć o marce Rondo, nie?
Tak, i patrz, gadaliśmy o kołach, że nie da się jakby koła na nowo wymyśleć, nie?
Tak, i wjechał Zip, który pokazał.
Nagle wjechał Zip, rozwalił wszystko, tak naprawdę i nagle wszyscy chcą mieć szerokie obręcze, wysokie obręcze w swoich rowerach. I nagle wjeżdża takie rondo, daje nam coś takiego i kurde, wzbudza straszne emocje, ale przy okazji pokazuje, że można dalej robić rowery na nowo, nie?
Dobra. Fajne, inne, ciekawe.
I robić fajne rowery. I wiesz, i nie muszą się, tak jak powiedziałeś, to nie jest zupa pomidorowa, nie musi każdemu smakować. Mi się osobiście podobają te rowery, zresztą tak jak miałem swojego Rata, którego żeśmy też zresztą ogrywali. Zresztą patrz, mieliśmy Rata, mieliśmy Mylka, teraz mamy Ruta, czyli mamy całą kolekcję jakby rowerów naszych obgadanych, nie?
Ruta. Całą kolekcję tej...
Z Rondo. I tak jak miałem na przykład Rata, ja uważam, że to był jeden w ogóle z lepszych rowerów, jakim ja jeździłem osobiście. I liczę na to, że będzie miał swoją nową ewolucję. Hert, czyli teoretycznie szosa Allroad, tak naprawdę wyprzedziła przez o lata świetlne całą jakby konkurencję, bo teraz zobaczcie, że w tej chwili jakby robi się rowery allroad, nie? Przyjęło się, że czy wcześniej road plusy, w tej chwili są allroady, a Hert to miał kilka dobrych...
No w ogóle zakładasz koło 650B i to można było normalnie tym latać po szutrach, no.
Tak, i to było kilka dobrych lat temu, nie? I patrz, goście po prostu jakby pokazują, że da się tą epokę w jakiś sposób wyprzedzać i da się robić coś, co będzie później kopiowane, więc za to chwała moim zdaniem Rondo.
Mega sztos, tak.
Bo jest fajnie. Mamy fajną polską markę, którą po prostu moim zdaniem powinniśmy się chwalić, a nie hejtować.
Dobrze, to teraz może faktycznie, bo tak design, tak, no może pogadajmy o rowerze, bo RUUT to jest, można powiedzieć, taki, jeżeli chodzi o gravele, taki bardziej sportowy chyba, Nie?
O tym rowerku trzeba pogadać.
Taki i nie.
I tak, i nie. Bo jakby sportowym takim rowerem ma być typowo rad, takim bardzo allrounderem, czy krótka baza kół, taki typowo sportowy.
Krótka baza kół, no nie, taki...
Ruut, pierwszy Ruut był troszeczkę robiony jako CX, ten też był troszeczkę jako, można powiedzieć, że jako CX, ale nie, tak naprawdę nie, bo jak się przyjrzymy na geometrię, to Rondo było jedną z pierwszych takich typowych gravelowych geometrii, nie? I ten jest i zarówno fajny pod bikepacking, ale też do ścigania. Wiadomo, że nieco więcej tutaj waży ta rama ze względu na to, na swoją konstrukcję, ale szczerze mówiąc, to jest rower Karola, który z nami tutaj zresztą pracuje w sklepie. Sam miałem okazję tym rowerem już kilka razy sobie pojeździć i uważam, że jest to rower, który mimo swojej minimalnej nadwagi zapierdziela. Szczerze. Jest mega sztywny, bardzo dobrze tłumi drgania. Karol też jest cięższą osobą i w jego przypadku, jak widziałem, jak pod nim pracuje ten rower, czyli jakby pracuje cały tylny trójkąt, to gdy trzeba, jest responsywny, a gdy trzeba przytłumić na zjeździe, naprawdę fajnie działa i widać, jak ten cały element jakby pracuje.
No zresztą tutaj też można powiedzieć, jak z Karolem też jak jechaliśmy raz na zjeździe, ja jechałem na fullu, a Karol <laughs> leciał tym koło mnie, nie? I tak patrzę, kurczę, mnie w sumie tłucze, a Karol se leciał. No to było fajne, nie? No, ale tutaj...
No, to samo pokazuje, na ile ci rower może pozwolić, nie?
Tak, no tutaj akurat Karola rower, no to jest dość z tych większych rozmiarów, bo to jest XL-ka i tu jest taki ciekawy patent, z którym Karol się z nami podzielił, bo Rondo przez swój ciekawy design, prawda, i tutaj przez zaprezentowanie w ten sposób, tutaj robiło się trochę inaczej z bidonami, tak, więc pyk, jedno.
No tutaj nie mogli po prostu zrobić bidonu, bo inaczej by sztyca ładowała o inserty. Więc musieli je przenieść tu, siłą rzeczy.
No dokładnie, no i teraz tutaj jest taki patent, że Karol po lekkiej modyfikacji, obniżając troszeczkę koszyk, może sobie zmieścić dwa bidony 0,7.
Tak, 0,7, podkreślamy to 0,7. W XL-ce wchodzą tutaj dwa bidony 0,7. W MC myśmy próbowali, wchodzi 0,7 i 0,5 po kombinacji. Więc wcale nie trzeba tu zakładać feedlocków, chociaż i tak je dostajecie w zestawie. I te feedlocki tutaj, tę bazę montażową do feedlocków macie już jakby razem z rowerem, ale przy kombinowaniu delikatnym koszyków możecie zmieścić tutaj spokojnie zwykłe bidony. I nie trzeba tu nic kombinować jakiegoś ultra trudnego, wystarczy dorobić dziurki. To wszystko, <laughs> całe mody, nie? Tylko o, wiadomo, że trzeba pamiętać o bocznym jakby wyciąganiu koszyków, bo nie może być to koszyk wyciągany do góry.
No bo inaczej tak.
Co tu jeszcze z takich ważnych rzeczy, o których warto
To, co trzeba powiedzieć, no to na pewno ludzie będą pytać o mocowania. Więc tak, mocowanie. Góra, mocowania. Dół, standardowo pyk, pyk. No i na widelcu brak.
na widelcu nie ma i myślę, że nie potrzeba, to od dłuższego czasu jakby ludziom staramy się tłumaczyć, że nie wiem naprawdę, jaki trzeba mieć rower i do czego ma on służyć, żeby te mocowania się przydały. Kiedyś pamiętam, że jak kupowałem swój rower, to musiały być te mocowania pierwszy, jeden z pierwszych graveli, bo przecież ja tam będę woził cały swój dobytek życia, nie? No taka prawda.
Użyłeś?
Nie.
Właśnie ja też tak na początku w Focusie, no, raz, a bidon jeden zapiąłeś, którego pewnie, a,
Użyłem, nie, użyłem, raz wicio użyłem. Wiesz dlaczego? Dwa bidony, które pogubiłem jeszcze przy okazji po drodze, a zapinałem je tylko i wyłącznie na morską pięćsetkę, bo wszyscy mówili, że będzie mi brakować wody, a dupa, nic nie brakowało wody.
no, to ja miałem tak w Focusie, musiały być, musiały być, były. Nie użyłem ani raz, w Orbei trochę płakałem, że ich nie ma, a w sumie mi to nie przeszkadza, ani razu nie czułem potrzeby, żeby to założyć.
Ja uważam, że to są najbardziej bezsensowne mocowania, które są niepotrzebne, chyba że faktycznie ktoś jest jakimś bikepackowym freakiem i wtedy potrzebuje, nie?
No wiadomo, to wtedy wybierze sobie inny rower i to wszystko, nie?
Tak, dokładnie. A to jest rower, który ma być do ścigania. I właśnie z fajnych rzeczy, Karol jechał teraz Galicję Gravel Race w tym roku i nie jest to wiadomo poziom Łopaty, czy Kondzia, czy Krystiana, ale ten rower pod Karola nogą przywiózł go na bardzo wysokim miejscu. Nie pamiętam dokładnie którym, ale wiem, że przez chwilę jechał, przez znaczną większą część wyścigu jechał na czwartym miejscu za tymi największymi koniami, nie? A tak naprawdę Karol sam mówi o tym rowerze, że jak ten rower po prostu się rozpędzi, to leci jak taran. Także ja sam widziałem, jak gość jeździ na tym rowerze i naprawdę na płaskim, pod ciężką nogą, pod ciężkim kopytem ten rower naprawdę lubi prędkość. Temu trzeba przyznać.
No tutaj podobnie jak już rondo nas przyzwyczaiło, mostki są robione, dedykowane do rondo, więc to jest tak, w Polsce wycinane ładnie CNC, wszystko tutaj super elegancko wygląda.
W Polsce.
Prowadzenie kabli wewnętrzne.
Tak jest. I to dość tak przyjemnie prowadzone, nie ma tutaj dramatu, więc nawet do serwisu jest bardzo proste, ale przecież i tak wy się tym nie będziecie zajmować.
Wy się tym nie będziecie zajmować.
Z takich małych rzeczy mogę powiedzieć, że już jest planowany nowy mostek.
No to wiecie.
A, i jeszcze z jednych innych ważnych rzeczy jest to, że można tutaj założyć inny mostek i może być to na przykład Deda bardzo ładna, może być to FSA na przykład, bo jakby standard tego mocowania jest taki sam dla innych jakby mostków z innych marek, więc nie musicie być skazani na ten mostek, możecie sobie założyć coś innego, jakbyście bardzo chcieli.
Tak, jak już jesteśmy przy mostku, to może też warto powiedzieć o sztycy, która jest okrągła, więc też w razie W, tak, pełna dowolność, możecie sobie kombinować, wymieniać na co chcecie i tak dalej, natomiast one fabrycznie są karbonowe czy nie tutaj w tym?
Pełna dowolność. Zależy w którym modelu, ale w większości przypadków najtańszym chyba jest tylko aluminiowa, a tak to jest karbonowa sztyca.
Zależy, który model.
Tu jest jeszcze taka ważna rzecz, że tutaj mamy montaż pod przerzutkę przednią, jeżeli byśmy to chcieli zrobić, ale też ma być, się dowiedzieliśmy, że z biegiem czasu ma być tu schowek.
Aha, ciekawe.
Więc coś tu ma po prostu być jeszcze dołożonego do tych dwóch śrub i będzie tutaj po prostu mały schoweczek na pierdolety. Więc...
Tak, no ale to też na Krzysiek, który jeździ na tym zielonym, on właśnie ma GRX-a i tutaj właśnie ma to taką doczepioną do przerzutki przedniej. Ten, kojarzysz? Bo właśnie wtedy patrzyliśmy, że kurde ten, bo zazwyczaj teraz już praktycznie u nas wszyscy jeżdżą jeden na i właśnie u Krzyśka to zauważyłem, bo on ma dwa blaty z przodu i właśnie tą przerzutkę, nie?
No. Tak, tak.
<laughs>
<clears throat> Z ważnych rzeczy support T47, czyli moim zdaniem najfajniejszy support na obecne czasy. I oczywiście hak UDH, który będzie Wam pozwalał założyć między innymi nowego Reda, którego tutaj mamy i do którego za chwilkę przejdziemy, ale też nie będę spoilerował, ale po cichu to powiem, że będą tańsze grupy na UDH.
Także fajnie, że rower jest jakby przystosowany do tych jakby najnowszych rzeczy, które będą wychodzić, bo tak samo grupy MTB i tak dalej to jest fajne, nie?
Z biegiem czasu, nie?
No bo tak naprawdę możecie już mieć jakby do przodu i potem, no bo z ramą zawsze jest tak, że jeżeli później na przykład trzeba wymienić, to trzeba wymienić całą ramę, nie? A tutaj już macie dostosowane, więc...
Tak, a tu sam o tym wiesz, bo masz Orbea Terra, która jest fajnym rowerem, no, a mogłaby być już odświeżona tak naprawdę, nie?
I chciałem sobie założyć, kurde, tego, a nie ma, nie? Tak.
Bo już chyba za długo jest na rynku w tej formie, którą akurat tam prezentuję. No dobra,
Tak, choć akurat, no właśnie, rower jest fajny, tylko właśnie no tam akurat UDH. No ale to temat na inny odcinek.
ale dokładnie.
<laughs>
Nie odbiegajmy od rondo za daleko, więc przybliżmy się do tego roweru, który tutaj akurat mamy, a którym jest RUUT Loco, czyli zwariowany, szalony rower, który był dla kogo zaprojektowany?
Zwariowany, szalony, ciekawy. Dla pana Tomasza Marczyńskiego.
Dla Tomka Marczyńskiego, który swoją karierę zakończył i od lat jest związany tak naprawdę z marką Rondo. Sami wiecie, jaki jest Tomek. Tomek jest fajną, pozytywną osobą, która lubi rzeczy inne i nietuzinkowe i dla niego tak naprawdę to malowanie powstało.
No i siłą rzeczy rower jest taki jak Tomek.
Crazy.
<laughs> Crazy trochę, tak.
Mocno, mocno loko, mocno loko. Tak. W każdym razie to rower, który powstał w sztukach ilu?
50.
50. My mamy tych sztuk 3 na sklepie. I tych sztuk nie będzie produkowane więcej. Z czego dwie sztuki nie są dostępne do sprzedaży, czyli zostaje nam 48. Czyli my mamy 3 z 48, które będą wypuszczone na cały świat do sprzedaży. W tym przypadku mamy numer 14 w rozmiarze M, mamy numer 13 chyba w L-ce albo w S-ce i mamy numer 10 też w S-ce albo w L-ce, nie wiem, który jest do którego dopisany.
Ale panie, bo ludzie będą pytać, czym to się różni to od tego.
Tylko malowaniem tak naprawdę, <laughs> ale i oprócz tego jeszcze sprzętem, bo ze względu na to, że jakby no Tomek też jest wymagającą osobą, zresztą były kolarz profesjonalny, gość, który no, wie, z czym się to je, więc też mu musieli zrobić kawał dobrej maszyny i zrobili.
O sprzętem.
I tak naprawdę nie mogło w tym rowerze zabraknąć SRAM-a Reda.
No i to jest coś, co... Kurde, no nawet dzisiaj, jak żeśmy sobie ty gadali, jak no...
Nawet jak prowadzisz ten rower, nie?
Tak, jak prowadzisz ten rower, to w ogóle łapiesz za te no ale to już wiadomo, to można, to jest też temat na inny odcinek, zresztą w sumie też na kanale tutaj Przemek omawiał te grupy, także też możecie sobie wrócić, zerknąć. No tak, jeżeli chodzi o ten rower, no to SRAM Red, najnowszy w wersji gravelowej, przygotowany pod UDH z iloma biegami z tyłu?
13 biegów z tyłu, do 46 od 10, bardzo ciasne stopniowanie, bardzo wygodna jakby Zmiana biegów, dostosowanie kadencji, zresztą Łukasz, który jechał teraz Andy, notabene mieliśmy dzisiaj z nim nagrywać film, ale chłopisko nam się rozchorowało.
13. Ale co się odwlecze, to się nie uciecze.
W każdym razie mówił, że to było idealne tak naprawdę dla niego zestawienie pod względem jakby kadencji, więc SRAM wypuszczając 13-rzędowego Explora zrobił to tak jak trzeba i ciężko się z tym nie zgodzić. Mamy w tej chwili najlepszą chyba gravelową grupę na świecie w postaci Reda i liczymy na to, że niebawem tańsze grupy też się pojawią w tej technologii. Głównie chodzi nam o klamki i 13-rzędową kasetę z przerzutką UDH.
Oby, oby.
Wracając koła, o których żeśmy już gadali.
Kolejna rzecz. Koła. No, <laughs> tak.
I chyba myślę, że już tutaj temat jest wyczerpany, jeśli chodzi o te koła.
To znaczy tutaj, jeżeli chcielibyście sobie zobaczyć cały odcinek o kołach, no to wam go tutaj podlinkujemy, nie?
Tak jest.
Tak.
<coughs>
To są Zipy, też które miały swoją premierę razem
Z SRAMem Redem.
z grupą SRAM Red. No to jak chcecie sobie o nich więcej posłuchać, no to odnosimy was do naszego filmu, który był przeznaczony właśnie o kołach. No to
Topowe koła, w tej chwili nie ma drugich takich gravelowych kół na świecie, więc Zipp jakby sobie zagarnął dość mocno rynek. Tutaj mamy Eski, czyli ten troszeczkę tańszy model, ale też myślę, że w zupełności wystarczający. Co jeszcze mamy z fajnych rzeczy?
myk myka.
Myk myka. I to nie byle jakiego, bo tak jest.
Bo elektronicznego.
Więc wystarczy po prostu się na tym powiesić. Wiciu, zaprezentuj. Cyk. O! <laughs> Zjechałem fest. No i naciskając dwie do góry, droperek nam się podnosi. Z fajnych rzeczy nie ma kabla. A jak jest kabel, to zawsze jest z nim problem, bo jak jest kabel, to jak sobie przesuniemy gdzieś sztycę, czy na przykład chcemy ją wyciągnąć, to się wkurzamy, szczypniemy łaciną i stwierdzimy, że więcej z tego nie będziemy robić.
Znaczy to wbrew pozorom to tak, to się wydaje, że to jest niepotrzebne do momentu, aż masz jakiś bardziej techniczny zjazd.
Tak, i jak lubisz zapierdzielać w dół piecem, to też się przydaje.
Tak, to wtedy, a kolejna rzecz, to jest też takim fajnym plusem, bo jeżeli mamy tutaj SRAMa AXS-a, to jeżeli ci się przerzutka wyładuje, to zawsze możesz sobie podmienić.
Mhm. No.
To masz taki jakby backup, nie? No bo na pewno przerzutką częściej pracujesz niż tym, więc zawsze masz jakby taką dodatkową baterię zawsze przy sobie, nie?
Tak. Dokładnie, dokładnie tak, więc może się na pewno przydać. Co tu mamy jeszcze? Mamy jeszcze Schwalbe Overlandy, bardzo fajne opony, do których się śliniłem, szczerze mówiąc, i powiem, że bardzo mi się podobają, ale patrzyłem na Rolling Resistance, to wcale tych oporów toczenia jakichś rewelacyjnych nie mają. A ja na to zwracam uwagę, żeby na asfalcie ta opona mimo wszystko nie muliła, ale tak czy inaczej podoba mi się ta opona i chciałbym ją spróbować, no.
No warto sprawdzić, bo wiesz, technikalia technikaliami, ale czasami po prostu to, co wiesz, technikal w takich laboratoryjnych rzeczach wychodzi tak, a ty się na tym przyjedziesz i może ci akurat podpasować, nie? Bo będzie ci pasować.
I siądzie, nie?
No właśnie, to są takie subiektywne kwestie, które trzeba przetestować po prostu samemu, nie?
Samemu, dokładnie. Co mamy jeszcze fajnie? Mamy Fizika. Fizika w wersji gravelowej z karbonowymi prętami, więc kolejny plus.
Na karbonowym.
Też nie jest przeszczędzony, mogli dać tu tańsze siodełko, a dali fajne siodełko o takiej dość uniwersalnej szerokości na karbonowych prętach, nie?
Biedy nie ma. Biedy nie ma.
Następna rzecz, razem z kołami i z Redem wyszła nowa kiera Explore.
Kierownica.
I to jest kierka, która ma już fajnie zrobione prowadzenie kabli, bo ma kable bezpośrednio prowadzone na zewnątrz, ale tak schowane, tak wkomponowane w tą kierę, że niczym nie przeszkadzają, a przy wymianie mostka nie trzeba rozpinać kabli.
No i super. To są takie rozwiązania, które się po prostu lubi, szanuje i mechanicy dają na pewno lajka. <laughs>
Dokładnie, a tym bardziej, że to jest kiera, no zresztą nie oszukujmy się, wszystko co z karbonu jest, co jest z zipa, jest dobre, jeśli chodzi o tłumienie drgań. Sam jeżdżę na kierze, która równorzędnie wyszła razem z Redem i to jest ten Zip Road, ten Ergo chyba, jeśli nie mylę, ten spłaszczany. Przepetarda kiera, najlepsza kiera, na jakiej osobiście jeździłem, ta jest tak samo równie dobra. No i oczywiście jeszcze mamy do niego fajną owijkę Prologo, bardzo mięciutka, wygodna owijeczka, która na pewno będzie się Wam dobrze zachowywać podczas jazdy w terenie. No nic, Wiciu, ale wróćmy jeszcze trochę do malowania. Co my tu mamy na tej ramie?
Kolory.
Kolory bardzo ładne, modne, pastelowe.
Tak, kolory.
Mamy znaczenie, czyli 14 numerek. I mamy tutaj chyba, jeśli się nie mylę, tatuaże Tomka Marczyńskiego. Jeśli się nie mylę. I przede wszystkim jest to między innymi ten ptaszek, między innymi to, co ta palemka, która tutaj jest, czy na przykład jeszcze jedna rzecz, która jest tutaj, czyli taka buźka uśmiechnięta, śmieszna.
To ten ptaszek, tak? <laughs> Czekaj, czekaj.
Chyba ona jest tutaj od wewnątrz.
Ale... O. A jest, tak tutaj, no. Na widelcu tak w sumie, o.
Także mamy nie lada jakby gratkę dla przede wszystkim kolekcjonerów, tym bardziej, że mamy tych sztuk tylko 48 w sprzedaży dopuszczonej do wszystkich sklepów na świecie. Więc jeżeli ktoś chce mieć fajny rower,
Fajna gratka, no. Na pewno taki, który nieczęsto się zdarzy, że na ustawce ktoś przyjedzie takim samym.
no taką furą, to jednak no nie ma za dużo takich rowerów, więc
No. W topowej specyfikacji i rower, który przede wszystkim no, jest przemyślany, nie? No bo tutaj szczerze nie ma się tak jakby do czego przyczepić, tu wszystko jest tak jak trzeba, nie?
no nie ma nawet z czego tutaj co zakombinować, żeby coś podmienić.
No.
Rower w rozmiarze M waży 9,2 kg, ale ma dropper, więc o tym trzeba pamiętać. Więc ten dropper też nie jest lekką karbonową sztycą, więc myślę, że jakbyśmy go dali na lżejszych oponach, bo te też opony nie są najlżejsze, dołożyli mu jeszcze jakieś lżejsze koła, dołożyli mu lżejszą sztycę jakąś karbonową, to byśmy gdzieś doszli pewnie do 8,4, więc w rozmiarze M, patrząc na to, że jest to rower, który no, musi troszeczkę więcej ważyć przez to, że ma taką nie inną konstrukcję ramy, to myślę, że jest to dobry wynik.
Też dodaje troszeczkę wagi, no. No to moi drodzy, teraz podsumowując, rower, który zdecydowanie jest na pewno nietuzinkowy. Jeżeli ten jest nietuzinkowy, to ten jest jeszcze bardziej nietuzinkowy. <laughs> No i co? Jakbyście byli zainteresowani, to SK, MK, LK mamy na sklepie.
Mamy w Velopoincie, dokładnie.
Tak, także no można powiedzieć, że to jest taka spory kawałek tortu, <laughs> jeżeli chodzi o ten, no bo trzy rowery z bardzo limitowanej edycji, to jest no fajna gratka, no nie? Także zapraszamy też nawet, jeżeli ktoś chce przyjść sobie zobaczyć, jak to wszystko wygląda, kupić, no to też jak najbardziej.
Wagę powiedzieliśmy, no cenowo, czekaj, bo nie wiem, cenę mówimy?
38 tysięcy złotych. Tak jest wyceniony ten rower i jest to tak naprawdę jedna z tańszych konfiguracji na rynku, jeżeli chodzi o rowery na redzie z tych takich renomowanych marek i przede wszystkim dobrych rowerów na redzie.
30, w tym momencie jest tak wycenione, no.
I jest to chyba jedyny rower, który ma dropper na redzie.
Także moi drodzy, jeżeli chcecie mieć coś tak naprawdę wyjątkowego, to myślę, że taka maszyna na pewno spełni wasze oczekiwania, na pewno nie będziecie niezauważeni <laughs> na takim rowerze.
I wzbudzicie zazdrość na niejednej ustawce gravelowej, gdy ktoś po prostu będzie na was patrzył i spoglądał na ten rower, bo naprawdę jest na co popatrzeć.
Jest na co popatrzeć.
Moje kolorki, ja lubię fiolety, lubię takie pastele i tak naprawdę wszystko mi się tutaj podoba w tym rowerze.
No design jest naprawdę fajny dla kogoś, kto też lubi tak estetycznie, nie? No naprawdę fajnie jest ten rower zrobiony.
Nawet szczerze mówiąc, powiem Ci, że jak go składałem, rozpakowywałem, to mi się tak zakręciła tutaj, wiesz, wokół, zaświeciło mi się oko do niego i pomyślałem sobie przez chwilkę o nim, ale no na tę chwilkę na razie ja osobiście no nie można mieć wszystkiego, więc muszę się skupić na tym, co mam obecnie.
No nie można mieć wszystkiego.
Ale w każdym razie mi się podoba, bardzo bym go chciał. Jeżeli chcecie mieć taki rower, zapraszamy do nas na velopoint.pl, na naszą stronę internetową, ewentualnie do kontaktu na WhatsAppie, mailowo, piszcie śmiało, jeżeli macie jakieś propozycje, my chętnie Wam z tym pomożemy. Oczywiście u nas macie bike fitting w sklepie, więc możecie sobie skorzystać ze studia bike fittingowego, więc wyjeżdżając takim rowerem ze sklepu, wyjeżdżacie od razu po ustawieniu.
Dopasowanym rowerem do siebie.
Dokładnie.
No i co? Jeżeli tego typu filmy Wam się podobają, zachęcamy też do zostania na dłużej, klikając subskrypcję, żeby takie i inne ciekawe produkcje, które powstają na kanale kolarskim, Was nie ominęły.
Subskrypcję. Dokładnie. Więc co?
No to co? My się chyba żegnamy.
Coś wiecie, może jeszcze przyspoilerujemy, coś będziemy jeszcze w najbliższym czasie kręcić ciekawego. Łukasza Ogarenkę, będziemy z nim na pewno gadać o Andach, więc to będzie taki odcinek, o którym trzeba będzie powspominać. Chcemy tak naprawdę tworzyć więcej treści takich gadanych, żebyście mieli po prostu o czym posłuchać. Jeżeli macie jakieś propozycje, to śmiało w komentarzach nam dawajcie znać pod każdymi z naszych filmów, a my chętnie jakby z tych sugestii skorzystamy. Tym bardziej, że zapowiadając Wam kanał, otrzymaliśmy tych sugestii całkiem sporo, więc będziemy je powolutku realizować.
Tak, tak jak Wam obiecaliśmy, że będą to 3 filmy w tygodniu, natomiast no, w tym momencie musimy jakby zrobić produkcję, bo sami wiecie, że to też nie jest tak, że nagle wyskoczy pach, tak? My musimy to wszystko jakby wyprodukować, żeby móc systematycznie dla Was ten content dostarczać. Zatem my się z tego wywiążemy, mamy już końcówkę roku, więc od stycznia ruszymy pełną, pełną parą. My w tym momencie mamy już nagranych kilka filmów do przodu, także tak.
Tak naprawdę dużo wcześniej, bo z Witkiem mieliśmy zacząć od stycznia, a tu zaczęliśmy troszeczkę wcześniej, więc powolutku sobie to wszystko wdrażamy.
Także będzie szybciej.
<laughs> Tak, tak.
<laughs> Także będzie szybciej.
No to tyle.
Także, moi drodzy, żeby nic Was nie ominęło, kanał kolarski, dajemy subika. Jeżeli film się Wam podobał, no to zachęćcie nas do działania, dając tego kciuka w górę. No i co? My widzimy się w kolejnych produkcjach.
Do zobaczenia.
I do zobaczyska.
Żegna się z Wami Przemek.
I witam.
Pozdro.